Witam Was w tym dzisiejszym po dziewiątej, w tym naszym ostatnim naszym dzisiejszym vlogmasie.
O 9.
Czemu nie jest dzisiaj ostatni? To co? Jutrzejszy odcinek tak samo będzie, ale już nie vlogmasowy, tylko taki podsumowujący jutrzejszy odcinek. Sprawdzimy jutro, co będziemy mieli za zdrapki, co będzie nam tutaj. Sprawdzimy, ile było wygrane, ile zrobimy sobie podsumowanie z tego wszystkich wygranych. Jak widzimy, że te okna byli takie sobie, różne, te pod koniec tam się już psuły te okna z tych ostatnich 18 zdrapek. 18? 10, 12 zdrapek, czyli 12 było fajnie, a 12 się już psuły zdrapki. Sprawdzimy, co dzisiaj 24 zdrapka nam przyniesie, a mamy to pieniędzy jak z lodu. <laughs> Nowsza zdrapka premierowa już nam wyszła, a wy ją widzicie w późniejszym czasie u nas. Także co? My to nagrywamy, nagrywamy. Lecimy dla was do 23. Wczorajszy 23 był, a dzisiaj jest 24 vlogmas, czyli Wigilia. Wszyscy z tego z okazji wam życzę wszystkim miłej kolacji wigilijnej. Także co? Sprawdzamy, co nam przyniesie, to jeszcze wam powiem na koniec tego odcinka. <laughs> To co, lecimy do świątecznego kalendarza, sprawdzamy ostatnie okna w świątecznym kalendarzu. Wpadnijcie jeszcze na stronę granik.pl, też na nasze social media. I co? I tym jeszcze trafiłem to dla was z kanału GraNik i Gra się drapie. To także zapraszam was.
24. Ostatnie.
24 ostatnie okno. A co mamy? Choinka.
Choinkę.
Za 150 zł. No, dostaniemy jeszcze tańsze. <laughs> Sprawdzamy tego. Okna, kalendarz cały zaliczony. A z tej zdrapki wygraliśmy tylko 10 zł, jak co możemy zobaczyć. Czyli ta nasza gwiazdeczka 17 się uśmiechnęła. No co zobaczymy, co będzie, nie? Potem. <laughs> To co, nic z tego, taki krótszy tutaj tym materiale w pierwszej zdrapce. To co, może sobie przypomnimy, co byli pierwsze okna. Czy nie tak? Nie tak, nie.
Nie.
Dobra. To co, lecimy do drugiej zdrapki, gdzie będzie pieniędzy jak skarbu.
Jak z lodu.
A, pieniądze jak skarbu premierowa.
Co ty mówisz? Pieniądze jak z lodu.
No właśnie, pieniądze jak z lodu. Premierowa zdrapka u nas na kanale już teraz.
Pieniędzy jak z lodu.
Premierowa zdrapka jest, przeczytamy jeszcze opis, co tam będzie w tym naszym opisie.
Nie, może będą wiedzieli, znajdź diamencik i tyle.
<laughs> No to pokaż na dole, nie to już tam się odsłaniasz. Zaraz zobaczę, co to będzie. Zdrap całe wolę gry, jakichkolwiek twoich liczb jest taka sama, jak i jakichkolwiek wygranych liczb. Wygrałeś przepisano do nich kwotę. Znajdź symbol diamencika i wygraj przepisaną do niego kwotę. Wygrane sumują się, tak jak zawsze standardowo będzie. To co jest? To już tam się nie mogłem doczekać do tej zdrapki. 40 odsłoniłeś. 37. Tylko dwa, a właśnie 35 i 38. To fajne takie liczby. I mamy 26, 23,
Jeszcze 6. 18.
18, będzie 25, 31, to nie dają nam te liczby nic. 16, 12, 45, 32, 22 i 23, czyli nic wygrających liczb tutaj nie było naszych, bo by zaraz wiedzieli, jakie są tutaj te zdrapce. Dobra, możesz pokazać, jakie byli jeszcze symbole.
G, J i L. G.
Aha, czyli mamy G, L, J, czyli te oto nasze tutaj były dzisiejsze w oknie. Te zdrapki, to kolejna zdrapka sprawdzamy, co będzie w kolejnej zdrapce. No to już wszystko znamy, a ten środek się nie marzy? A, czyli nie, to jest tylko taka choinka zrobiona. <laughs> 23.
Chyba 43.
Dobra, to 43 i 37 też jest, tak jak poprzednio. 11 też jest i 19 też jest. Także sprawdzam, co to będziemy mieli. 44 blisko. 21 też nie mamy. Jest, jest. Mamy wygrane. Uwaga, 24 odcinek jest wygrany. 11, tak jest, też jest. Fajnie. Przyjęło się. Uwaga, 34. Nie ma. 23. Też nie mamy. 23, 40 mamy.
Nie.
Nie mamy.
41 też nie.
Nie ma. 43 jest.
43 jest.
43 jest.
I 18.
18 jest? Nie ma.
Nie.
No to co widzimy, co widzimy? 5 zł mamy diamencika.
5 złotych. 5 złotych.
5 zł.
I 5 złotych.
43 to jest 5 zł. Czyli 15 zł z tej zdrapki wyciągnięte jest. Także fajnie się przyjęło ten ostatni odcinek tego. Nam przyniósł szczęście ten właśnie.
No i 3 razy E.
Także fajnie, fajnie.
Czyli nam przyjął w sensie odcinek, tak? Ten 24 vlogmas.
Tak.
Czyli Wigilia nam przyniosła, czyli mamy szczęście w ten wigilijny wieczór naszej zdrapki. Także co? Bardziej macie cały dzień dzisiaj po południu przygotowanie się tego. A jeszcze lecimy do świątecznego kalendarza. Sprawdzam, tu świąteczny kalendarz nam przyniesie. Dobra.
24. Ostatni dzień.
Ostatnie okienko. A było w poprzednim było a tu łyżwa.
Łyżwa.
<laughs> Za 300 zł. No i jeszcze sprawdzimy, co mamy bonusu. Tym, co dzisiaj sprawdzić ten bonus, nie? Najważniejsze, by powinniśmy jutro sprawdzić ten bonus, nie?
No jutro sprawdzimy.
Nie, dzisiaj odsłaniaj bonus.
Jutro.
Sprawdzamy, co dzisiejszy bonus nam przyniesie.
Jutro.
Jutro robimy odcinek podsumujący.
No i jutro sprawdzimy.
Nie, odsłaniaj.
No dobra.
To już trochę tu. Czyli to mamy. Nic nie mamy, bo to jest tylko konik. W bonusie był konik. A było trzeba znaleźć czapkę. Dobra, kolejne pole masz tam.
25 jeszcze.
No 25 możesz już zdrapać, bo i tak tej zdrapki już nie użyjemy, jest więcej. Weź trochę do góry i w bok, do góry w bok. No. Aha, widzimy już jedno R. A to widzimy, że już jest R i D. RDS. Czyli nie ma nic w tej zdrapce, nic nie było wygrane. No. Tak jak widzimy, że była ta z pierwszego wygrana, bo ta było 10 zł. Teraz pokaż tą pierwszą, sprawdzimy, co ta pierwsza nam dała. Czyli tutaj też się podrapało. <laughs> To by było ciekawe sprawdzić, ale no trudno. Czyli mamy 100 zł.
Dziadek.
Dziadek?
No.
Dziadka mamy za 100 zł. <laughs> Dobra, tu pokaż jeszcze do góry weź, na bok. A jest 3 razy P. Czyli się zgadza, jak na 3 razy P to będzie 10 zł. A w bonusie będzie 300 zł, 10 zł, 100 zł, 100 zł, 10 tysięcy. I oto tutaj nic nie było w tym bonusie. Tutaj w 25 też tu nic nie było. No nic tego, nic tego. Z tym miłym dzisiejszym vlogmasem zaliczamy odcinek jako wygrany ten nasz dzisiejszy vlogmas.
No to co, 23 i 24 zaliczone jako wygrane.
Tak, te dwie ostatnie zdrapki nam przyniosły, 22 chyba też była wygrana.
Nie wiem.
Także jak widzimy, że trzy odcinki są z rzędu wygrane, 22 też liczymy do wygranych, czyli te trzy odcinki 21 było przegrane, 20 było też wygrane.
Nie wiem.
Nie wiem też, ale no trudno, trochę jak się to zapomina, jak się ten, chciałbym zobaczyć odcinek. Ale widzicie tu w kalendarzu, jak jest wygrane, czy coś tego, to wiecie, jak już jest. Dobra, kochani, nie przyciągam, bawcie się w ten wigilijny wieczór.
Aha, jeszcze chciałem powiedzieć, że oglądajcie 30 i 31 grudnia.
Tak, bo będą dwa ostatnie specjalne odcinki. Także tutaj.
Będą dwa premierowe odcinki z premierowych też czy coś, nie? Dobra, 30 i 31 wpadnijcie jeszcze na te odcinki i jeszcze wam powiem w jutrzejszym odcinku o tym. Także co? Dziękuję za uwagę, tym miłym akcentem się żegnamy. Wesołych świąt dla was życzę w tym wigilijnym wieczoru.
No.
Bye bye.
No i to, też również życzę was wigilijnym wieczorem.
Także Merry Christmas.
Merry Christmas.